Wyjście z Uniwersytetu w Viterbo, z byłego klasztoru Dominikanów, który znajduje się przy bazylice zbombardowanej 17 stycznia 1944 roku przez aliantów. Zaplanowane było to wszystko. W bazylice była kanonizacja świętej Jadwigi Śląskiej, wnuczki Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau 16 lipca 1176 roku. W tej bazylice również był wyświęcony na biskupa jej potomek, Klemens August Wittelsbach, urodzony 17 sierpnia 1700 roku w Brukseli, miasta, gdzie pierwsza wzmianka była 8 maja. 8 maja 966 roku, rok miesiąc po chrzcie polskim w Regensburgu 14 kwietnia 966 roku. Była to rocznica śmierci świętego papieża Benedykta V, którego drogami pielgrzymujemy. Święty Benedykt V, 132 papież, urodził się w Rzymie w rocznicę urodzin świętego Benedykta Opata. Został wysłany do Hamburga, gdzie zmarł 4 lipca 965 roku. A tutaj mamy bazylikę Matki Bożej, zniszczoną 17 stycznia 1944 roku. Przed zniszczeniem Monte Cassino. Była tutaj kanonizacja świętej Jadwigi Śląskiej. Była tutaj święcenia kapłańskie otrzymał wnuk Sobieskiego, arcybiskup pięciu biskupstw Klemens August, urodzony 17 sierpnia 1700 roku w Brukseli. Koronował swojego brata na 50. cesarza rzymskiego, króla Niemiec, Karola VII. Był to również wnuk króla Sobieskiego. Jak wiemy, wnuk króla Sobieskiego, który był prawnukiem Stanisława Żółkiewskiego i który jest w niebie od 11 listopada 1703 roku. Matko Boża Wszechwładna, wszyscy święci, święty Boże, módlcie się za nami.